Gdybym wiedział o tym wszystkim wcześniej, czy byłbym w tym miejscu, w którym aktualnie się znajduję? Może wcześniej zrealizowałbym założone cele życiowe. Może, ale jak to mówiłem, gdyby baba miała wąsy, no to byłaby chłopem. A nie ma co gdybać, bo można bez końca się umartwiać nad własnym losem. Chodzi mi tutaj o coś zupełnie innego. Bo lepiej uczyć się na bolesnych błędach innych, niż samemu je popełniać, dlatego przygotowałem czternaście zasad życia, których uczymy się o dużo za późno. Zapraszam. I jeszcze zanim zaczniemy, mamy anglojęzyczny kanał. Przeciętny Człowiek po angielsku to te same animacje, odrobinkę dopracowane i przerobione, publikowane na nowym anglojęzycznym kanale. Jeśli jesteś zainteresowany, chcesz podszlifować angielski, powtórzyć nasze treści czy podzielić się z nimi osobą nie mówiącą po polsku, zapraszam, link jest w opisie. Pierwsza zasada. Miej odwagę powiedzieć nie wiem i prosić o pomoc. Jest to problem wielu nowych pracowników czy ludzi młodych chcących zrobić dobre wrażenie, ale też osób starszych, które wstydzą się swoich braków. Im wcześniej zrozumiesz, że przyznanie się do niewiedzy i prośba o pomoc to nic złego, tym więcej jesteś w stanie wynieść z życia. Nie jest to oznaka słabości, ale pewności siebie. Tylko osoba znająca swoją wartość i swoje inne zalety jest w stanie przyznać się do braku wiedzy w danym temacie i prosić cię o pomoc. Osoba ta ma również odwagę, aby poszerzyć swoje horyzonty, ciągle uczyć się czegoś nowego i rozwijać. Blokadą, która uniemożliwia otwartą prośbę o pomoc, jest najczęściej strach. Boisz się, że zostaniesz źle odebrany, że nikt nie będzie chciał udzielić ci pomocy, że twoja niewiedza zostanie wyśmiana. Jesteś przyzwyczajony, że trzeba zawsze być zdanym tylko na siebie. Jednak obierając tę drogę, wiele może cię ominąć. Nie możesz w ten sposób uczyć się od bardziej doświadczonych, omija cię w ten sposób cenna wiedza, a może nawet możliwość awansu. Prośba o pomoc to także nawiązanie kontaktu, który może zaowocować później. To także umiejętność współpracy w zespole, gdzie osoby wzajemnie się uzupełniają. Dlatego tak ważne jest, abyś znalazł w sobie odwagę i otworzył się na pomoc innych. Druga zasada. Droga na skróty nie istnieje. Łatwe rozwiązania są kuszące. Dlaczego? Ponieważ twój mózg nie chce się wysilać. Liczy, że jeśli szybciej zakończysz zadanie, tym szybciej będziesz odpoczywał. Dlatego też niejednokrotnie podpowiada ci szybkie rozwiązania. A może by tak przekopiować coś bezpośrednio z internetu do pracy zaliczeniowej, a może zamiast gotować zdrowy obiad, to kupić zupkę chińską, a może ten raport w pracy napisać szybko i pobieżnie, przecież i tak go nie przeczyta. Twój mózg chce jak najszybciej otrzymać nagrodę z wykonanego zadania. Czasem się to udaje, oczywiście, ale czasami ciężko z tym walczyć i próbujesz znaleźć łatwą drogę do celu. Na pewno wiesz z doświadczenia, gdy będąc na wakacjach i chcąc zobaczyć jeszcze jedną atrakcję przed zachodem słońca, próbujesz dotrzeć do niej skrótami. Jak skończyła się ta przygoda? Ze swojego doświadczenia mogę ci powiedzieć, że może i kilka razy udało mi się tę krótszą drogą dojść do celu, ale potrzebowałem jednak przy tym pomocy spotkanych ludzi.
W większości przypadków jednak próby te zakończyły się fiaskiem. Atrakcji nie zobaczyłem, a powrót do hotelu zabrał mi dwa razy więcej czasu. Tak też jest z większością projektów, zadań czy własnych celów, których przebieg usiłujesz przyspieszyć. W większości przypadków będziesz musiał dołożyć pracy, aby zrealizować to, co chciałeś ułatwić. Realizując projekt lub obierając cel, do którego dążysz, nie szukaj dróg na skróty, zwłaszcza w tych kluczowych elementach, kluczowych miejscach, w których chcesz naprawdę coś wykonać idealnie. To, co wymaga poświęcenia, włożonego trudu i pracy, jest dużo więcej warte niż to, co przychodzi ci łatwo. Trzecia zasada. Nie zarobisz pieniędzy, dopóki nie zaczniesz określać, ile wart jest twój czas. Zasada ta jest podstawą ludzi na nowo bogatych. Tak określił osoby racjonalnie zarządzające swoim czasem Tim Ferriss w swojej książce Czterogodzinny tydzień pracy. Nikt nie zabroni ci pracować siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę, jeżeli naprawdę tak bardzo uwielbiasz swoją pracę. Czy jednak nie kusi cię możliwość odzyskania kilkudziesięciu godzin tygodniowo, które będziesz mógł zagospodarować na swoje pasje czy rozwój? W normalnych warunkach pracy odkładasz wszystkie plany na emeryturę. Niestety wówczas nie będziesz miał ani siły, ani funduszy na kurs tańca, gry na gitarze czy na przykład na malowanie. Lepiej znaleźć czas na to, co lubisz już dzisiaj. Kluczem jest oszacowanie, ile potrzebujesz zarabiać, aby ze spokojną głową móc oddawać się przyjemnościom. Wielu ludzi błędnie myśli, że aby być wolnym i mieć czas dla siebie, trzeba być co najmniej milionerem. Nic podobnego. Nie potrzebujesz egzotycznych podróży i domu z basenem, aby czuć się spełnionym. Określenie wartości swojego czasu ma kluczowe znaczenie, jeśli nie chcesz już dłużej tracić kilku godzin dziennie na nic nie wnoszące posiedzenie, niekończące się pytania kolegów z biura czy odczytywanie niepotrzebnych maili. Uporanie się z tego typu zjadaczami czasu pozwoli ci uzyskać wiele godzin tygodniowo, które będziesz mógł poświęcić na przyjemności. Oczywiście nic nie dzieje się od razu. Jeśli pracujesz na etacie, no to jest to pewna solidna przeszkoda, ale dążąc małymi krokami do tego, żeby zacząć zarabiać za godzinę i to odpowiednie stawki, wtedy jesteś w stanie się z tego wszystkiego uwolnić. Czwarta zasada. Poranki należą tylko do ciebie, dopóki nie powiesz wszystkim, że już wstałeś. Jaką rzecz robisz zaraz po przebudzeniu się? Otwierasz okno i robisz kilka głębokich wdechów, czy raczej chwytasz za telefon i zaczynasz sprawdzać e-mail? Sprawdzasz też powiadomienia, odpisujesz na wiadomości w komunikatorach społecznościowych. I przy twojej miniaturce w każdej aplikacji pojawia się status dostępny. To znak dla całego świata, że już się obudziłeś i można do ciebie dzwonić, pisać, żądać zaległych raportów, krytykować zmiany w projekcie, czyli jednym słowem zepsuć ci poranek. A jaki poranek? Taki cały dzień. Jeżeli pozwolisz, by był pełen nerwów i złych emocji, na własne życzenie twoje samopoczucie nie będzie dobre przez cały dzień. Po wyłączeniu budzika zostaw telefon w spokoju aż do momentu rozpoczęcia pracy. Da ci to przestrzeń na spokojne rozpoczęcie dnia i zadbanie o swoje samopoczucie.
Piąta zasada. Dobrze jest być czasem nieco samolubnym. Tej zasady na pewno nie usłyszysz w szkole, na pewno nie powiedzą ci o niej rodzice, a przynajmniej nie wszyscy. W dzieciństwie przecież wszyscy każą ci być miłym dla innych, dzielić się zabawkami i częstować cukierkami. Im jesteś starszy, tym bardziej zwracasz uwagę, aby dbać o potrzeby ludzi dookoła i stawiać priorytety innych nad swoimi. Prowadzi to bardzo szybko do katastrofy obejmującej twoją psychikę, a może i ciało. Zupełnie zdrowe i potrzebne jest postawienie na swoje potrzeby w pierwszej kolejności. Naprawdę nie musisz kolejny raz brać nadgodzin w pracy, czy być na każde zawołanie przewrażliwionej przyjaciółki, czy nawet rodzica. Szósta zasada. Słowo przepraszam nic nie znaczy, jeżeli za nim nie stoją zmiany. W dzisiejszych czasach samo słowo przepraszam stosowane zamiennie z sorry jest nadużywane i rzucane na wiatr. Nie przywiązujemy uwagi, czy wypowiedziane jest szczerze, czy raczej na odczepnego. Zadbaj o wartość przeprosin. Samo słowo niewiele zmienia w życiu. Jeżeli faktycznie postąpiłeś źle, chcesz za to przeprosić, to dodaj od siebie również plan rekompensaty. Wówczas pokrzywdzona osoba będzie miała pewność, że wypowiadane słowa są szczere. Wpłynie to niesamowicie na waszą dalszą relację. Pamiętaj, że zasada ta działa w dwie strony. Przyjmując przeprosiny od drugiej osoby, wymagaj wcielenia w życie planu naprawczego. Siódma zasada. Nie ma sytuacji bez wyjścia. Na pewno wiele razy wydawało ci się inaczej. Na pewno wiele razy siedziałeś załamany i czekałeś na cud, bo przecież sytuacja była bez wyjścia. Czekałeś w ponurym nastroju kilka dni, może dłużej, po czym okazywało się, że istnieje super proste i skuteczne rozwiązanie problemu. Albo problem rozwiązał się sam. A gdybyś był świadomy, że zawsze, to zawsze jest wyjście z każdej sytuacji, może nie załamywałbyś się od razu i znalazł rozwiązanie. Ósma zasada. Jeżeli ktoś cię nie lubi, pozwól mu odejść. Nikt nie jest idealny, a dla wielu osób nigdy nie będziesz wystarczająco dobry. Nie przejmuj się tym, bądź najlepszą wersją samego siebie. Jeżeli nie spełniasz czyichś oczekiwań, zwłaszcza tych wygórowanych, daj tej osobie wybór i pozwól tej osobie odejść. Nie trzymaj się kurczowo na siłę tej osoby, nie trzymaj w swoim otoczeniu osób, które cię po prostu nie lubią. To naprawdę nie ma sensu. Dziewiąta zasada. Jeżeli ty kogoś nie lubisz, odejdź, daj tej osobie przestrzeń. Przypomnij sobie wszystkie osoby, które nie do końca rozumiałeś, nie zgadzałeś się z nimi. Nie było między wami dobrej chemii. Nie mówię tutaj o tym, że po prostu się różniliście jakimiś opiniami, ale no, no był konflikt i to był konflikt taki, że aż wrzało. A jednak poświęciłeś tym osobom sporo czasu i tym konfliktom. Czy nie lepiej byłoby wykorzystać ten czas na spotkanie z serdeczniejszymi przyjaciółmi, z ludźmi, z którymi warto budować relacje?
Dziesiąta zasada. Twoja przeszłość jest bez znaczenia, chyba że czerpiesz z niej naukę. Wiele osób usiłuje tłumaczyć swoje niepowodzenie problemami z przeszłości. A to rodzice nie poświęcali dostatecznie dużo uwagi, a to nauczyciele akademiccy zawiedli, a w pierwszej pracy źle mnie traktowano. Ludzie usiłują tłumaczyć teraźniejszość wydarzeniami z przeszłości. Jednak do niczego to nie prowadzi, w sensie to nic nie zmienia, dopóki ty sam nie zapragniesz zmiany i nie zaczniesz dążyć realnie do tej zmiany. Tłumaczenie braku awansu problemami ze studiów zupełnie się na nic nie zda. To znaczy, to może być logiczne uzasadnienie. To może być logiczny ciąg wydarzeń, który doprowadził do tego, co się wydarzyło, ale to w chwili obecnej nic nie zmienia. Chyba że potraktujesz to jako lekcję i bardziej przyłożysz się do nauki za następnym razem, aby otworzyć przed sobą kolejną, szerszą ścieżkę kariery. Jedenasta zasada. Rzeczy nigdy cię nie uszczęśliwiają, ale bądź wdzięczny za to, co masz. Zbytne przywiązywanie się do rzeczy może powodować problemy. Przecież w każdej chwili ktoś może cię okraść, a rzeczy łatwo się gubią, niszczą, no i co wtedy? Uporanie się ze stosunkiem do przedmiotów pozwoli ci uwolnić się od uczucia przywiązania, które w momencie straty jest przyczyną niepotrzebnych, solidnych zmartwień. Absolutnie nie każę ci pozbywać się wszystkiego, co masz i zostać minimalistą, ale zbudować swój zdrowy stosunek do przedmiotów. Zniszczyło się? No trudno. Bądź wdzięczny za to, co masz. Korzystaj z tego, ale jednocześnie zadbaj o to, co naprawdę wartościowe, czyli uczucia i relacje z bliskimi, nie o majątek. Dwunasta zasada. Przeczytaj coś każdego dnia i ucz się od wspaniałych ludzi. Zalety czytania można wymieniać bez końca. Poprawiają pamięć i koncentrację, rozwijają kreatywne myślenie, hamują procesy starzenia się mózgu i wiele, wiele więcej. Pozwalają też na bardzo efektywną naukę. Jeżeli masz problem z regularnym czytaniem, zrób eksperyment. Przeczytaj fragment książki każdego dnia przez miesiąc. Nie zakładaj, że codziennie przeczytasz dziesięć stron czy rozdział. Może być to nawet i pół strony. Przekonasz się, jak zmieni się sposób twojego myślenia pod koniec miesiąca. Główną wymówką ludzi, którzy nie czytają, jest brak czasu, bo praca, dzieci, zajęcia sportowe i tak dalej. W czytaniu nie chodzi jednak o ilość, a o regularność. Wystarczy kilka stron książki dziennie, a nie tylko twój mózg zacznie inaczej pracować, ale będziesz mógł codziennie i regularnie poszerzać swoją wiedzę na wybrany temat. Na pewno zaskoczy cię fakt, że po miesiącu okaże się, że poświęcając zaledwie parę minut dziennie, co nie było w ogóle odczuwalne, udało ci się przeczytać całą książkę, no i wiele z niej wynieść. Trzynasta zasada. Realizuj swoje cele z wielką koncentracją, ale zachowaj elastyczność. Istnieje wiele metod ułatwiających realizację obranych celów. Więcej o nich dowiesz się w moim filmie Jak osiągać cele. Dzisiaj jednak chcę Cię uwrażliwić na często spotykany fenomen, popularnie nazywany po trupach do celu. Wiele osób, dążąc do jakiegoś założenia, obiera jak najszybszą, jak najbardziej skuteczną i efektywną drogę, przynajmniej według ich, tych osób. Można porównać ją do autostrady, poruszają się do celu nie zważając na okoliczności, skupiają się na tym, aby jak najszybciej poruszać się do przodu. Samochód na poboczu potrzebuje pomocy, nie zwracają wtedy na to uwagi, mogą zjechać na ładniejszą drogę i dodatkowo coś zwiedzić, ale obowiązuje na niej ograniczenie prędkości, więc wybierają autostradę, żeby było szybciej.
Te osoby na pewno zrealizują zamierzony cel, a przynajmniej hmm, zrealizują lub zmierzają do katastrofy. Pewnie zrobią to w bardzo krótkim czasie, katastrofę lub osiągną cel. Jednak jeżeli wezmą pod uwagę koszta, jakie ponieśli w postaci utraconych przyjaciół, wydarzeń z życia, okoliczności, lekcji, które ich ominęły, wcale nie będą na plusie. W realizacji każdego celu ważny jest szczegółowy plan działania, ale każdy dobry plan ma opcje awaryjne. Ważne, żebyś uwzględnił je w realizacji własnych założeń i nie zapatrywał się na ten pierwotny plan jak na jakieś święte pismo. Plany można zmieniać i powinno się zmieniać. Czternasta zasada. Traktuj innych tak, jak ty sam chciałbyś być potraktowany. Nieważne, czy wierzysz w powracającą karmę, czy nie, to, co od siebie dajesz, wraca do ciebie jak bumerang. Jeżeli wypuszczasz w świat złości i agresji, jesteś nieuprzejmy, nie spodziewaj się uprzejmości ze strony innych ludzi. Zdecydowanie częściej uruchamiaj swoją wyobraźnię i stawiaj się w położeniu innych osób. Pomyśl, jak chciałbyś być traktowany przez innych w różnych trudnych sytuacjach i zrób wszystko, co w twojej mocy, aby właśnie tak działać. Bo pamiętaj, że w życiu czasem możesz dość szybko, tak jak w poprzednim punkcie, pojechać tą autostradą na sam szczyt kariery. Ale pamiętaj, że upadek ze szczytu bywa bardzo bolesny, a po drodze spadając będziesz mijał tych wszystkich ludzi, wobec których byłeś nieuprzejmy, wobec których byłeś obojętny, tych ludzi, którzy mogliby ci pomóc w trakcie kryzysu, podczas tego upadku, ale nie pomogą ci, bo nie byłeś dla nich miły, przez co nie będą chcieli ci się odwdzięczyć. Co więcej, mogą nawet życzyć ci źle, życzyć ci upadku, dlatego traktuj innych tak, jak ty sam chciałbyś być potraktowany. A ja dziękuję ci za twój czas, no i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.